Witajcie, kochani, tutaj wasza piękna szpunka. <laughs> Dzisiaj jest, coś jest, poniedziałek. Weekendu początek. <laughs> Zrobimy sobie śniadanko razem, sobie to ja sobie zrobię, będziecie się gapić. Ostatnio chleb mi się znudził, więc kupiłam sobie tortillę. Kurwa, ile tych placków? 6? 6? To takie grube? Okej. Dlaczego w tej szafce w kuchni są kurwa gogle do pływania? Kochani, jedzenie jedzeniem, ale unboxing jest najważniejszy. Wash cream emollient. Nie wiem, czy tak się czyta po angielsku to. I to jest dla bardzo suchej, drażliwej i takiej nie świecącej, <laughs> swędzącej skóry. Jest testowany dermatologicznie, no to pewnie na zwierzętach. Ale niestety, kochani, ja polecam to, nie wiem, czy to będzie w Polsce, dobra, nieważne. Polecam to do mycia się. Może być spoko dla alergików. Ja nie jestem żadnym alergikiem, jeśli chodzi o mydła, ale to nie ma koloru, znaczy jest białe. Jest białe, nie ma zapachu, nie pieni się. I to chyba wszystko. Pokażę Wam, co zrobię sobie do pracy i teraz na śniadanie. Ile tu mam placuchów? 4. No to spoko. Na TikToku to widzieliście. Tu. I od środka. O. Że takie coś powstało. Ja daję sobie tu jakąś sałatkę, znaczy jakiś miks z tych sałat. Trochę mi zwiędła już, ale nic nie może się zmarnować w tym domu. Nie wiem, po co daję świeżego, jak tam za chwilę suszonego, ale dobra, nieważne. Co jeszcze? Ser. Tu. To ja myślę, może nie dawać tak po brzegach, bo to będziemy zamykać to i tak te nasze składniki, one trochę tak wypchną się do przodu, więc tak może na środku to dać. Dwie tortille sobie teraz zjem, dwie wezmę do pracy. Czy martwię się tym, że będzie ode mnie śmierdzić rybą? Nie. Martwię się tym, że jak będę sobie jeść przy biurku, bo jem przy biurku, to inni będą czuć zapach tej ryby i będzie takie niekomfortowo.
No. I ja wam teraz mówię, że absolutnie nie. Bardzo dobrze mi tak. To muszę wam coś powiedzieć. Jakieś 2 dni temu pod nasz blok przyjechał jakiś kurwa facet i zaczął kopać w ogóle nam drzwi do klatki. I one w ogóle popękały od tego kopania. My w ogóle nie wiedzieliśmy, kto to jest. Wołał jakiegoś Jacksona chyba. I bałam się bardzo. Potem wywnioskowaliśmy, że ponoć to był ktoś do tego kogoś, kto mieszkał przed nami. I od tamtego czasu na każdy wysoki dźwięk, kurwa, podskakuję jak królik, bo jestem tak wystraszona. Dziękujemy, panie. Bałam się otworzyć okno i się zapytać, o chuj mu chodzi. Naprawdę. I żałuję, że nie zadzwoniłam wtedy na policję, ale to trwało naprawdę krótko. Następnym raz jak przyjdzie, to oczywiście to zrobię. Dziewczyny w internecie powiedziały, żeby romantyzować swoje życie, bo tak będzie lepiej i fajniej. Trzeba je przycisnąć mocno. Więc ja sobie zromantyzowałam to, że to mój Romeo próbuje się dostać do wieży, w której jestem uwięziona. I nie pomogło. Mam nadzieję, że moja mama nie ogląda tego vloga, bo ona będzie przerażona tym wszystkim. I będzie kazała mi wracać do domu. I będzie, po co ty w ogóle tam jechałaś, tam jest niebezpiecznie, coś tam, coś tam. A właśnie, ja wam nie mówiłam, dlaczego ja tu przyjechałam. Wiem, że były takie zapytania dawno temu. Może jeszcze was to interesuje, więc poczekajcie. To trzeba podsmażyć na patelni. W ogóle nie dajecie oleju, nic. Na suchą patelnię sobie to podgrzewacie, żeby ten ser się roztopił. I ja zaparzę naszej ulubionej kawy i wszystko wam opowiem. Zacznijmy od tego, że jestem tolerancyjna jak mogę, ale czekoladowy hummus to chyba nie jest najlepszy wynalazek. Zrobili to w mojej pracy, jest to taka edycja na Wielkanoc. Boję się. Tym bardziej, że zrobili to w mojej pracy. No, no, no. Zdrówko. Ktoś napisał kiedyś komentarz, dalej go pamiętam. Nie bójcie się, ja pamiętam wszystkie komentarze, bo mam ich może z 7 na kanale.
Opowiedz, jak to się stało, że znalazłaś się w Anglii, coś tam.
Dobrze, więc mówię, uwaga. Skończyłam studia, obroniłam się, wszystko cacy. No i wiadomo, ja przez całe życie chodziłam do szkoły, tak? Jak miliony osób na świecie. <laughs> I kiedy skończyłam tą szkołę, się zastanawiałam, kurwa, co teraz? Oczywiście od razu wiedziałam, że Ja nie zamierzam robić żadnego, kurwa, magistra, doktoratu. Nie, nie, nie. Moja edukacja powinna się już zakończyć, bo mam dość po prostu. Te studia mnie tak zmęczyły, że nie. Jedyne, czego mogłabym się jeszcze uczyć i pójść do szkoły, to tylko językowej. Więc nie wiedziałam, co mam zrobić i ogólnie razem z koleżanką, pozdrawiam Cię, Kinga, gdyby nie Ty, nie byłoby mnie tutaj. Stwierdziłyśmy, że dobra, moja koleżanka potrzebuje trochę hajsu, ja potrzebuję trochę hajsu, więc ustaliłyśmy, że wyjedziemy sobie za granicę. No i myślałyśmy o tym, żeby pojechać sobie do Norwegii. Byłyśmy już umówione, bo w Norwegii nie mam żadnej rodziny ani znajomych. Znaczy teraz, znaczy wtedy nie miałam, teraz mam Olę, pozdrawiam Cię, jeśli oglądasz. Ale no i bałabym się sama jechać. W ostatnim momencie Kinga się wycofała i nie pamiętam czemu, czy się stykała, czy co. I moja kuzynka, która mieszka w Anglii, powiedziała, żebym przyjechała do niej. I przyjechałam. I moje początki to były takie przygody i jedyne, czego ja żałuję w ogóle, to tego, że YouTube'a nie zaczęłam od początku, jak tu przyjechałam, bo miałam takie przygody, miałam tyle do opowiadania w ogóle, mogłabym wam powiedzieć i żałuję tego, ale to też był czas, pierwszy raz w ogóle wyjechałam z domu, wyprowadziłam się i do tego jeszcze do innego kraju, więc to było dla mnie naprawdę, wiecie, duże przeżycie, obciążające psychicznie i byłam bardzo często zestresowana, bo nowe środowisko, język. Marta powiedziała, że dobra, to Cię wyślemy tutaj do tej fabryki jedzenia, jak Ci się nie spodoba, to pójdziesz gdzie indziej. No i poszłam tam i spodobało mi się, bo poszłam oczywiście pracować nie od razu do biura, tak jak teraz ja pracuję. Może ja pracuję tak pół biuro, pół fabryka, bo muszę iść na fabrykę, żeby coś policzyć. Więc tak to wygląda. Zaczęłam oczywiście pracować przez agencję. Tutaj pracuję się przez agencję na początek. O co w tym chodzi? No jest jakaś agencja na przykład przy miejscu pracy i oni werbują ludzi, bo jak na przykład brakuje ludzi na fabryce, ktoś nie przyjdzie do pracy, ktoś zachoruje itp., to ta agencja właśnie werbuje ludzi, żeby przychodzili i przez jakiś czas się pracuje dla niej, chyba przez 3 miesiące i po tych 3 miesiącach, jeśli menadżer uzna, że on tam ma jakąś swoją listę i tam was ocenia jakoś tam, uzna, że jesteście dobrymi pracownikami, to dostajecie kontrakt, czyli umowę o pracę. Jak pracujecie na agencji, to jest taka jakby umowa śmieciowa, coś takiego, bo agencja, oni mogą was zwolnić z dnia na dzień, bez uprzedzenia. A jak dostaniecie już kontrakt, to już jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że was zwolnią, chyba że naprawdę zrobicie coś bardzo złego. I jakiś czas później poszłam na nowy departament, czyli nowy dział, który nazywał się Hummus.
Wow. Oni dopiero otworzyli tą fabrykę, bo ona była osobna. Ona jest jakby, no niby jest ze sobą połączona, ale jednak wchodzi się osobno, ponieważ na humusie jest alergen i jest nim sezam. Były tylko 4 osoby ze mną. Tak, i była właśnie tam, poznałam Brunę, poznałam Mariczkę i Razwana. Najpierw poznałam Mariczkę i Razwana, parę z Rumunii, którzy przyjechali do Anglii, żeby zarobić na dom. Czy to nie piękne? Potem poznałam Brunę. Wyobraźcie sobie, że Bruna, kiedy zaczynała pracę, a ona zaczęła chyba właśnie 4 miesiące przede mną, jak ja przyjechałam. Ona jak przyszła do pracy, to ona umiała powiedzieć tylko dzień dobry, do widzenia po angielsku. A jak ja już ją poznałam, to już normalnie z nią gadałam, mogłam z nią gadać o wszystkim. Także zobaczcie, jaki progres zrobiła. Jaki progres daje w ogóle spędzanie w ogóle czasu z native'ami. Jeśli chodzi o język, to miałam problemy i chyba już o tym mówiłam, bo w szkole uczymy się, nie wiem, czy w jakiejś szkole w Polsce się uczy amerykańskiego, angielskiego. Może w tych prywatnych, nie wiem. Ale zwykle uczymy się brytyjskiego angielskiego w szkole, ale to i tak nic nie da, kochani. <laughs> Nie chcę was straszyć tutaj, ale my w szkole uczymy się takiego jakby powszechnego brytyjskiego, ja nie wiem, jak on się dokładnie nazywa, ale to jest taki najbardziej poprawny i w ogóle. Tyle, że w Anglii co duże miasto, to inny akcent i wymawia się słowa zupełnie inaczej. I jak ja przyjechałam i oni zaczęli bełkotać do mnie, to ja w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi. Musiałam 3 razy pytać i prosić, żeby mówili wolniej i wyraźniej, bo ja naprawdę nie rozumiem, co oni do mnie mówią. Niektóre słowa wiadomo, albo coś tam z kontekstu, ale jak oni do mnie, to była tragedia, mówię wam. Poznałam tutaj takich szalonych ludzi, jak na przykład Brent. Brent według mnie jest ostatnią osobą, która powinna pracować w fabryce jedzenia, bo jest obleśny. On jest ogólnie spoko, miły, niegroźny facet, ale on jest obleśny. Jak go poznałam, to cały czas tylko śpiewał Take Me Back to London, bo jest ta piosenka chyba Eda Sheerana i kogoś tam jeszcze. I on cały czas śpiewał tą piosenkę. Darł mordę, bo okazało się, że on pod takim ubraniem ochronnym, on miał słuchawki, a nie może mieć słuchawek. Planowałam wyjechać do Anglii chyba na 2 lata. Zanim wyjechałam do Anglii, znaczy wtedy myślałam, że Norwegii, wtedy jak jeszcze pracowałam, to miałam taką koleżankę w pracy, Ewę. Mówiła tak, że no, a może poznasz tam swojego męża, czy coś takiego. A ja mówię, że ja jedę zarobić pieniądze, a nie szukać męża.
Jedno wiem na pewno i również to samo mogę powiedzieć, że my tu nie zostajemy na zawsze i na przykład, nie wiem, czasami ktoś mi mówi, czemu ty sobie auta nie kupisz na przykład, bo mam prawo jazdy, nie? A ja wtedy milczę. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć odnośnie moich przygód w Anglii. Moje początki można uznać, że były łatwe, tak obiektywnie patrząc, bo miałam i dach nad głową, tu zaraz pracę znalazłam. Pracę miałam łatwą, bo praca fizyczna, no to znaczy chodzi o to, że jakby praca fizyczna nie jest zawsze łatwa, tylko chodzi... Nie, może jest łatwa, ale nie zawsze jest ciężka, można powiedzieć, bo pracowałam fizycznie, bo byłam na linii, tak, pakowałam humus. Ale nie była to ciężka praca, ale łatwa, no bo to nie ma żadnej filozofii, żeby włożyć humus do kartonu, tak? O to mi chodzi. Więc obiektywnie patrząc, miałam w sumie łatwo, miałam z górki, ale jeśli chodzi o aspekty psychiczne, no to pierwszy raz wyjście z domu, wyjście z gniazda, do nowego, do innego kraju. Tutaj akurat język znam, no, problemy właśnie z tym angielskim, ale to kwestia czasu. Więc dla mnie to nie było łatwe. Mam jakiś robak w ogóle. <laughs> Co to jest? Idę do pracy i tam robią asfalt, kładą nowy. Ja mam tą kurtkę z pracy i ci ludzie, oni też mają te blaskawe kurtki. I jestem ciekawa, czy oni zamyśleli, że ja idę do nich do pracy. Nie no, dobra, pewnie nie. Ale to by było taka beka, jakby oni mnie z kimś pomylili. Kochani, ja już skończyłam. Idę do domciu. Dużo było dzisiaj liczenia, bardzo w wielu miejscach, niestety. Ale jak się im powie, że jest czegoś w chuj, to nie jest akceptowalne. Nie wiem czemu. Może dlatego, że nie mówią po polsku? I czy mi się wydaje, czy ta roślinka jest niebieska? Ej, dobra, już rozkminiłam, dlaczego ona jest niebieska. Kto zgadnie, temu wyślę pocztówkę z Anglii. Jak jakąś znajdę. Ja nie wiem, czy tu można <laughs> jakąś pocztówkę kupić, bo mieszkam akurat w takim miejscu, które nie jest typowo turystyczne, ale spróbuję. Kto zgadnie, dlaczego roślinka była niebieska, wygrywa.
W ogóle ten facet, on miał na imię Dollars. Kupiłam sobie jeszcze takie coś. To ma tylko dwa składniki. I to jest jakiś niby sok na siłę, coś takiego. Czy nie, że na siłę się wpycha do buzi. Co tu chodzi? Wstrząsnę jeszcze raz. Tak wygląda. Robimy taste test. O!